Wszyscy liczą pieniądze, ale jedna linijka zmienia wszystko. Każda wizyta zagraniczna to coś więcej niż dyplomacja. Oto dlaczego to jest ważne. W 2026 roku budżet Kancelarii Prezydenta wzrośnie do rekordowych 325,5 miliona złotych. Z tego 4,8 miliona złotych przeznaczono na podróże krajowe i zagraniczne. To więcej niż w tym roku. Wzrost ten obejmuje również wyższe wynagrodzenia i codzienne koszty, podczas gdy finansowanie Biura Polityki Międzynarodowej zostaje obcięte do zera. Krytycy z koalicji rządzącej są zdziwieni, ale Karol Nawrocki odpowiada na platformie X. Każda wizyta zagraniczna to coś więcej niż dyplomacja. To kwestia bezpieczeństwa, rozwoju i silnej Polski. Polska musi być silna, bo polski głos ma znaczenie. Dane kontra przekaz, pieniądze mówią same za siebie, ale obecność również. Po więcej szczegółów zapraszamy do głównego artykułu.